Szeregowy Kleiner, przypominam, że żołnierz ma...
To dom aukcyjny braci Borsodich, tak?
No raczej.
Szeregowy Kleiner, przypominam, że jesteście na służbie. Nie ucinajcie sobie pogawędek z cywilami. Proszę przedstawić cel wizyty.
Tak z ciekawości. Służycie w redańskim wojsku, zgadza się?
Starszy szeregowy Wacław melduje się na posterunku. A to mój podwładny, szeregowy Kleiner.
Żebyś się nie zesrał.
Coś mówiliście, żołnierzu?
Nic, nic.
Nie powinniście przypadkiem być gdzieś indziej? Na froncie, dajmy na to?
Zostaliśmy tu przeniesieni rozporządzeniem siedemdziesiąt sześć łamane na C W łamane na X. Zadanie? Ochrona domu aukcyjnego. Priorytet? Wysoki.
Ten Borsodi ma chody na dworze. Pomaga sprzedawać łupy wojenne po najwyższej cenie. W zamian dostaje ochronę.
Szeregowy Kleiner, to tajemnica wojskowa.
Zastałem właścicieli?
Raczej właściciela. Ale tak, zastaliście. Wielce szanowny Horst Borsodi jest w środku.
Mam do niego sprawę.
Zgodnie z rozporządzeniem siedemdziesiąt sześć łamane na C W łamane na X, wstęp mają tylko osoby zaproszone imiennym pismem do udziału w aukcji.
Jestem pewien, że jakoś się dogadamy.
Wątpię. Zgodnie z rozporządzeniem siedemdziesiąt sześć łamane na C W łamane na X, starszy szeregowy Wacław ma w dupie kij od szczotki.
Kleiner, mam wam przypomnieć, jaką karę przewidziano za ubliżanie starszym szarżą?
Kogo moje oczy widzą? Geralt, Wiedźmin z Rivii.
Vime Vivaldi, bankier z... Skąd ty właściwie jesteś?
To nieistotne, druhu. Pieniądz nie zna granic. Co to za zamieszanie, starszy szeregowy Wacław? Naprzykrzacie się Geraltowi?
Mości Vivaldi, wasz szacowny znajomy z jakiegoś powodu nie został zaproszony na aukcję, a...
A ja zostałem i zabieram go ze sobą jako towarzysza. No, Geralt, chodź.
Ale rozkazy...
Rozkazy szmazy. Chcesz, żebym złożył skargę do sierżanta, a? No właśnie. Baczność i morda w ciup.
To się chłopaki w koszarach uśmieją.
Cisza! I marsz na obchód! Lewa, prawa, lewa, lewa, no lewa, prawa, równaj!
Dzięki za pomoc. Doceniam.
Daj spokój. Czego się nie robi dla stałych klientów?
Interesy z tobą to czysta przyjemność.
To samo zwykła mówić mojej świętej pamięci małżonka. Oho, ludzie już się schodzą na aukcję. Chodźmy na górę.
Wydawało mi się, że dom aukcyjny Borsodich był w Novigradzie.
Był, ale się przeniósł. Widzisz, Radowid zaproponował Horstowi preferencyjną stawkę podatkową. zero procent.
Ciężko przebić taką ofertę.
Prawda? <laughs> No i to się nazywa przyjazne państwo.
A właśnie, co tu można wylicytować?
Wszelkiej maści precjoza, rzadką broń, różne egzotika. Mnie najbardziej interesują płótna portrecistów szkoły mariborskiej. Van der Huya, Van Dijka.
No proszę, nie wiedziałem, że jesteś koneserem.
Bo nie jestem. Dla mnie to wszystko bohomazy. Pakuję je potem w papier i zamykam w sejfie.
Nie rozumiem, to po co?
No jak to po co, Geralt? Muszę przecież dywersyfikować portfolio inwestycyjne.
Wiesz, tak właściwie to chcę tylko porozmawiać z Horstem Borsodim.
Uuu, z tym to akurat może być problem.
Dlaczego?
Bo straszny z niego odludek. Nie to co jego ojciec, niech Melitele czuwa nad jego duszą. No, ale Horst pojawia się zwykle na chwilę w trakcie aukcji. Mogę cię wtedy przedstawić.
Będę zobowiązany.
Gadanie. Zobowiązują tylko weksle, hipoteki i kredyty. No dobra, chodźmy już na górę.
Białe złoto i macica perłowa wysadzana to
Geralt, myślałeś o kupnie domu? Mogę ci załatwić atrakcyjny kredyt.
Żaden kredyt nie jest atrakcyjny, Vimme.
Hmm, wygląda na to, że do aukcji jeszcze chwila.
Vimme, przecież to jest bankiet.
Zgadza się. No i?
Ja nienawidzę bankietów. Te wszystkie rozmowy o niczym, mikroskopijne porcje i podły alkohol.
Nie będzie aż tak źle, zobaczysz. Przedstawię cię paru ciekawym znajomym. Ta starsza dama, o tam, to hrabina Mignol. Będziecie mieli dużo wspólnych tematów. A tamten w rogu to Hilbert, nuworyż. Dorobił się na grze w gwinta. O, i widzę Jaromira, marszanda. Snob, ale trzeba mu przyznać, że na malarstwie zna się jak nikt. To jak, zagadamy do kogoś? Wiesz, nie wypada tak stać jak kołki.
Ech.
Ech, czujesz, Geralt? To zapach pieniądza.
Elf? Półelf? Bo przecież widzę, że nie człowiek.
Słuchaj, zapomniałem spytać, jak w ogóle będzie przebiegać ta aukcja?
Na pierwszy ogień pójdą trzy pozycje, potem przerwa. Mam nadzieję, że wtedy właśnie zejdzie Horst Borsodi i was sobie przedstawię.
Oby.
A póki co, jak tam twój budżet? Będziesz licytować?
Za zabijanie potworów nie płacą mi aż tak dobrze. Niech bogaci się bawią. Ja sobie poczekam.
Ach, Geralt, jak zawsze z pustą sakiewką. Przydałby ci się doradca finansowy, wiesz?
Przydały to by mi się finanse. Nie przejmuj się mną. Zobaczę, czy zostało trochę kawioru.
Szanowni Państwo, witam raz jeszcze w naszych progach. Niniejszym rozpoczynam aukcję. Pozycja numer jeden. pięćset po raz drugi. Po raz trzeci sprzedane. Czy widzę trzysta? Kto powie trzysta? Pan z monoklem daje trzysta. Szanowni Państwo, gratuluję udanych zakupów i zapraszam na przerwę.
No jak tam, Geralt? Nie nudziłeś się?
Oczywiście, że się nudziłem. Jak to zawsze w wyrafinowanym towarzystwie. Ale też niczego innego się nie spodziewałem, więc...
<clears throat> Geralt, patrz! Jest Horst Borsodi. Chodź, zanim ktoś go zagada. Tylko wiesz, nie spodziewaj się ciepłego przyjęcia. Witaj, Horst. Pozwól, że przedstawię ci mojego dobrego znajomego, Geralta z Rivii, który...
Nie był tu zapraszany.
No właśnie, niedopatrzenie. Ale nie pozwólmy, żeby to faux pas rzuciło się cieniem na dopiero co zawartą znajomość.
Znajomość? Nie wyobrażaj sobie za dużo, włóczęgo.
Hmm, odnoszę wrażenie, że panowie zaczęli ze złej stopy. Może gdybyśmy wspólnie wznieśli toast za...
Czego ode mnie chcesz?
Zakładam, że liczba mnoga w nazwie Dom Aukcyjny Borsodich jest nieprzypadkowa. Nie masz może jakiegoś krewniaka, z którym mógłbym się rozmówić? Kogoś, hmm, odrobinę mniej irytującego.
<clears throat> To nazwa historyczna, Geralt. Dom aukcyjny założyło dwóch braci. Ojciec Horsta i wuj. W tym pokoleniu...
Jestem ja i tylko ja, więc przejdź do rzeczy teraz.
Racja, starczy już tych uprzejmości. Widzisz, muszę zdobyć dom Maksymiliana Borsodiego. Cokolwiek to...
Co? Skąd o tym wiesz?
Panowie, rozmawiajmy jak ludzie kulturalni, bez podnoszenia głosu.
Skąd o tym wiesz, pytam.
Hola, spokojnie, przecież...
Skąd?
Nieistotne. Powiesz mi, co to jest, czy nie?
Straż! Wyprowadzić Wiedźmina i więcej go nie wpuszczać, choćby przyszedł pod ramię z hierarchą Hemmelfartem.
Doprawdy, przecież to było tylko niewinne pytanie.
Jeszcze słowo, a przeniosę mój rachunek do konkurencji.
Druhu, wybacz, ale...
Nie musisz fatygować strażników, Horst. Sam wyjdę.
Nie przypominam sobie, żebym dawał ci wybór w tej sprawie. Wywalić go na zbity pysk.
Wasze miecze. Prawo stanowi, że musimy je zwrócić. Ale prawo nie stanowi kiedy. W związku z tym najpierw spuścimy waszmości sromotny wpierdol.
Mm, faktycznie miejsce spotkania elit. No chodźcie, chłopcy. Chętnie rozruszam kości.
Twoja stara bierze w...
Jazda z nim!
Prawo stanowi, że do rannego należy wezwać lekarza, ale prawo nie stanowi kiedy, więc trochę sobie poczekacie.
Prawdę gadają. Z mieczem czy bez miecza Wiedźmin równo okalecza.
Nie jestem w nastroju na mądrości ludowe. Coś ty za jeden.
Jeśli wszystko dobrze pójdzie, twój wspólnik.
Nie potrzeba mi wspólników.
No nie wiem, samemu nigdy nie dostaniesz się do domu Maksymiliana Borsodiego.
A ty mi niby pomożesz.
Pomożemy sobie nawzajem.
Do rzeczy, jeśli można.
Żeby zdobyć ten dom, musisz się dostać do skarbca, a Horst po dobroci cię tam nie wpuści.
Napad? To mi się nie podoba.
A masz inny pomysł? Znajdź chatę zielarza pod Oxenfurtem. Poproś o wyciąg z krwawnika. Będzie wiedział, po co przyszedłeś. Porozmawiamy sobie.
Jeśli próbujesz mnie w coś wrobić,
Do zobaczenia, mam nadzieję.
Im szybciej nasi chłopcy czarnych pobiją, tym szybciej do domu wrócą.
Jesteś wiedźminem?
Kolejny dzień w piździec.
Zaraza. Zatańczmy. Bełt między żebrami. Ktoś na niego polował. Ale coś chyba poszło nie tak.
Zaprawdę powiadam ci, niziołku, wszeteczny otwier...
A ten tu czego?
Guza pewnie szuka. Na niego, bracia!
Możesz jeszcze się poddać.
O, już po wszystkim?
Tyle masz do powiedzenia? Uratowałem ci życie.
Poradzilibyśmy sobie z nimi.
My?
Nie łapcie mnie za słówka. Co chcecie kupić, hm?
Dostanę może wyciąg z krwawnika?
Tak, ale na zapleczu. Proszę za mną.
Przyszedłeś. Dobrze.
To się okaże. Miałeś mi coś do powiedzenia, zdaje się, więc mów.
Jakby to ująć? Jest nam po drodze, Wiedźminie. Obaj musimy dostać się do skarbca Borsodich. Obaj chcemy coś stamtąd zabrać. Czemu więc nie połączyć sił?
Przepraszam, a co dokładnie jest twoją siłą?
Mam plan. Pracuję nad tym od roku. Na papierze. Teraz czas przystąpić do akcji. Mogę na ciebie liczyć?
Nawet nie wiem, jak masz na imię.
Jakie to ma znaczenie?
Takie, że ewidentnie coś ukrywasz. I chyba nie tylko przede mną, bo inaczej nie siedziałbyś w piwnicy na jakimś zadupiu.
Każdy ma coś na sumieniu. Ale przecież nie proszę cię o rękę, tylko o pomoc w skoku. Włamiemy się. Każdy weźmie, co mu potrzebne. A potem pójdziemy w swoje strony.
Wiesz, że jeśli choćby spróbujesz mnie oszukać, w coś wrobić, to nigdzie nie pójdziesz, bo urżnę ci łeb przy samym karku?
Zdaję sobie sprawę z ryzyka. No to jak już mi pogroziłeś, piszesz się czy nie?
Wpierw powiedz, wiesz, czym w ogóle jest dom Maksymiliana Borsodiego?
Wiem, że jest w skarbcu.
Nie odpowiedziałeś na moje pytanie.
Ty też nie. Pomożesz mi w napadzie, czy nie?
A ty? Co chcesz zabrać ze skarbca?
Coś, co mi skradziono.
Mhm. To powinieneś iść na straż zgłosić przestępstwo, a nie szykować napad.
Próbowałem. Nie raz.
Rozumiem. Skrzywdzony przez system, oszukany przez świat, ale mniejsza z tym. Co ci skradziono?
Długo by wymieniać, więc zmieńmy temat. Wchodzisz czy nie?
Nie jestem złodziejem.
Okazja czyni złodzieja, Wiedźminie. Mówię z doświadczenia.
Ech, opowiadaj.
Domu aukcyjnego strzeże dwudziestu redańskich żołnierzy. Całą dobę. Wokół chodzą patrole, a za rogiem, o tu, są koszary.
Więc opcja siłowa odpada. Trzeba wejść po cichu.
Właśnie. Tylko że to nie jest takie proste. Drzwi wejściowe pancerne. W oknach dwimerytowe kraty. Ale każda forteca ma jakiś słaby punkt. I ta nie jest wyjątkiem.
Moim słabym punktem jest cierpliwość, więc nie rób pauz, tylko mów dalej.
Do domu przylega wieża, połączona przejściem przez strych.
Dołem do niej nie wejdziemy, bo straż. Ale na wysokości sześćdziesięciu stóp jest okno. Bez krat, bez okiennic. Trzeba się tam wspiąć, przejść po cichu do domu aukcyjnego. Następnie schodami w dół, do piwnicy. Potem zostaje tylko otworzyć albo wysadzić drzwi do skarbca. I voilà.
Czarno to widzę. Ta wieża ma ściany gładkie jak szkło. Nie wiem jak ty, ale ja nie dam rady się tam wspiąć, a...
A ja wcale cię o to nie proszę. Daj mi skończyć. Żeby się udało, potrzeba jeszcze dwóch wspólników. Kogoś, kto dostanie się do wieży i spuści nam linę. I kogoś, kto otworzy skarbiec. Kasiarza albo speca od materiałów wybuchowych. Namierzyłem już obiecujących kandydatów. Teraz trzeba tylko zrekrutować najlepszych. To będzie twoje zadanie. Ja wolę się nie kręcić za dużo po okolicy.
Mhm. Zgadłem po kapturze. Coś jeszcze?
Tak, ale to już szczegóły, które poznasz, kiedy się zadeklarujesz.
Nie bardzo mam wybór. Niech będzie, wchodzę w to. Ale pod jednym warunkiem. Nikt nie może zginąć, jasne?
Jak nilfgaardzkie słońce. Co powiesz na kolejkę czegoś mocniejszego za owocną współpracę?
Powiem, że wolałbym się wziąć do roboty. Jaki jest pierwszy krok?
Wpierw będziesz musiał skompletować zespół, a potem przerzedzić trochę redańskie patrole. Za dużo ich się teraz kręci. Mogą nas zauważyć.
Opowiedz mi o włamywaczach. Zakładam, że pierwszym kryterium jest brak lęku wysokości.
Hmm, dlatego moją faworytką jest Eveline Gallo, artystka cyrkowa znana szerzej jako Łasiczka. Występuje teraz gdzieś pod Oxenfurtem. Jej specjalność to gimnastyka artystyczna i spacer po linie.
A włamania?
Oficjalnie nie, ale porównałem trasy jej trupy i najgłośniejsze kradzieże ostatnich lat. Jedno idealnie nakłada się na drugie. Wątpię, żeby to był przypadek. Ale gdyby były z nią jakieś problemy, jest jeszcze Hugo Hoff, alias Mielony, Niziołek.
Myślisz, że się nadaje? Ta pucata buzia niezbyt mi pasuje do kryminału.
Zdziwiłbyś się. Hugo ma na koncie więcej włamów niż ty potworów. Co ważne, dwa lata temu ukradł pozłacanego kurka z dachu nowigradzkiego ratusza, więc wspinać też się potrafi. Z tego co wiem, zaszył się w Oxenfurcie, w domu koło bramy na Novigrad. Tylko uważaj, mimo skromnej postury jest ponoć bardzo niebezpieczny.
Pogadajmy o ludziach, którzy mogliby otworzyć skarbiec.
Cóż, zacznijmy może od tego, że jeden z nich jest krasnoludem. To Kazimir Bassi, rodem z Mahakamu. Spec od kontrolowanych eksplozji. Mówią, że szczyptą saletry wysadziłby w powietrze cały Novigrad. Drzwi do skarbca to dla niego petka. Problem w tym, że jakiś czas temu Kazimir wycofał się z gry. Ożenił się, napłodził dzieci i osiadł we wsi Alnes. Może być, że nie przyjmie oferty.
Jaką mamy alternatywę?
Kwinto, najsłynniejszy kasiarz północy. Poszukiwany listem gończym w Kaedwen, Lyrii, Angren i Kowirze. Niestety kilka dni temu wpadł. Pojmał go niejaki Hans Sidaris, kondotier. Z tego co wiem, rozbili obóz na wschód od Oksenfurtu, na prawym brzegu Pontaru.
Hmm, czyli jednego trzeba by wyrwać z rodzinnych pieleszy, a drugiego uwolnić z więzień. Przemyślę to sobie. O co chodzi z tym przerzedzaniem patroli? Mówiłem ci, że nie będę zabijał niewinnych ludzi.
Spokojnie, nie życzę nikomu śmierci, tylko chwilowej niedyspozycji.
Do rzeczy.
Namów garnizonowego kucharza, żeby dosypał dzielnym żołnierzom do strawy czegoś, co ich przykuje do łóżek. Co drugiego, powiedzmy. Nie chcemy przecież wzbudzać podejrzeń.
Hmm, znam przepis na eliksir, który załatwiłby sprawę.
O, widzisz. Uważ tego specyfiku, nastaw ucha w mieście, żeby ustalić, gdzie szukać kucharza. A potem przekonaj go do współpracy. Czarami, pieniędzmi albo pięścią.
Dobra, zbieram się. Mam co robić.
Ja też. Spotkamy się tu, jak już wszystko załatwisz.
Co wtedy?
Wtedy wszyscy pospołu dobierzemy się Horstowi do dupy.